Zaczniemy ćwiczenie w pozycji relaksu, ona często jest pozycją wyjściową. Chcę, żebyś na początek się zupełnie rozluźniła. Twoje stopy, kolana są w szerokości bioder. Zapięcie stanika, tudzież dół łopatek u panów, jest rozluźniony, leży na macie. I kość krzyżowa też jest rozluźniona, leży na macie. Natomiast odcinek lędźwiowy kręgosłupa ma swój naturalny, wklęsły kształt i nie chcemy go wciskać w matę. Teraz zaczniemy ćwiczenie. Ja też się ułożę w tej samej pozycji. Podłóż e, ręce pod głowę, spleć taki koszyczek na potylicy ze swoich dłoni. Łokcie chcesz widzieć kątem oka. Weź wdech i z wydechem, utrzymując stabilną miednicę, kiwnij głową i wyjdź do góry, wykonując taki pilatesowy brzuszek. Pod brodą odkładamy pod brodą, zatrzymujesz miejsce na pomarańcze. I jeszcze raz. Wdech z wydechem, kiwasz lekko głową, zbliżając brodę do mostka, ale zachowując tam dystans i wychodzisz do góry, miednica stabilna. Z wdechem odłóż na matę. I jeszcze powtórz do dziesięciu razy góra. Wdech z wydechem, kiwnięcie, tył szyi się wydłuża, broda zbliża się do mostka. Wychodzisz do góry, łokcie utrzymujesz w tym samym położeniu i odkładasz głowę na matę. Teraz przejdziemy do małej modyfikacji tej pozycji, czyli po kiwnięciu głową zaczniemy wychodzić do góry i po skosie. Wdech z wydechem, kiwasz głową, wychodzisz do góry i celujesz ręką przeciwną do przeciwnego uda. Miednica jest stabilna, ręka wraca, głowa wraca na matę. I znowu to samo, głowa cały czas ciężka na dłoniach. Kiwasz głową, wychodzisz do góry i od razu idziesz po skosie, celując dłonią do przeciwnego uda. Odkładasz, pilnuj, żeby łokcie były cały czas widziane przez Ciebie kątem oka. Nie rozszerzaj ich za mocno. I ostatnie powtórzenie tutaj też po osiem powtórzeń na każdą ze stron spokojnie wystarczy. Odłóż głowę na matę, wyciągnij ręce spod głowy, połóż je po bokach ciała i znowu skontroluj, czy dół łopatek, kość krzyżowa leżą rozluźnione na macie. I teraz weź wdech i z wydechem chcesz zbliżyć odcinek lędźwiowy kręgosłupa do maty, wydłużyć swoje pachwiny, otworzyć je do sufitu, do nieba tym razem. I wychodzimy kręg za kręgiem do góry. Pilnuj, żeby kolana cały czas celowały w sufit. Wdech z wydechem, miękki, elastyczny kręgosłup odkładasz kręg za kręgiem.
I jeszcze raz wdech. Z wydechem przechylasz miednicę, odklejając kręg za kręgiem kręgosłup. Pamiętaj, żeby łopatki zostały na macie, żeby nie rozchylać kolan. Wdech i z wydechem elastyczny kręgosłup odkładasz do maty i za każdym razem wracaj do pozycji neutralnej, żeby odcinek lędźwiowy miał swój, swoją naturalną wklęsłość. Przekręć się teraz na bok i przejdź do siadu. To jest bezpieczna metoda wyjścia z leżenia do siadu. Następne ćwiczenie będzie w pozycji siedzącej. Umieść stopy daleko od bioder, połącz je, żeby były w kontakcie. Tutaj chcesz siedzieć na kościach pośladków, więc możesz troszeczkę wyciągnąć pośladki spod siebie. Ramiona luźno. Bierzesz wdech. Ramię płynie, widzisz je kątem oka. Kręgosłup jest jeszcze wydłużony do góry. I teraz z wydechem czubek głowy, szyja ciągnie cię do zgięcia bocznego i wracasz do centrum. Cały czas dbasz o to, żeby talia była wydłużona. Drugie ramię, znowu widzisz je kątem oka i teraz czubek głowy inicjuje ruch do boku. Zanim idzie szyja, obie talie długie, oba pośladki cały czas w kontakcie z matą. Zwróć uwagę, żeby tutaj, kiedy jesteś z boku, bark był ten dolny oddalony od ucha. I jeszcze po jednym razie my zrobimy sobie czubek głowy do boku, nas ciągnie szyja. Tutaj możesz zatrzymać się na wdech, jeśli już oswoisz się z tym ćwiczeniem. I z wydechem wróć do centrum. I ostatni raz druga strona. Widzisz ramię kątem oka? I zgięcie boczne, zwróć uwagę na pośladek na macie i oba pośladki i bark daleko od ucha. Zatrzymaj. Teraz przejdziemy do rotacji kręgosłupa w tej samej pozycji, czyli umieszczamy w takiej pozycji jak do tańca kozaka. Umieszczamy sobie ramiona na wysokości barków, nie za wysoko, żeby barków nie napinać. Weź wdech, wydłuż kręgosłup, wydłuż talię i tak jakbyś chciała wzrok skierować za siebie, spojrzeć, co tam za tobą jest. Zwróć głowę, szyję do boku, a następnie sekwencyjnie klatkę piersiową też do boku. Tutaj weź wdech i z wydechem klatka piersiowa, szyja, głowa wracają do centrum. Wdech na przygotowanie, długa talia i z wydechem wzrok, szyja i klatka piersiowa. Tutaj wdech i z wydechem klatka piersiowa wraca, szyja wraca, głowa wraca. Za każdym razem w centrum poprawiaj pozycję talii i wydłużenie kręgosłupa. I ostatni raz na każdą ze stron. Wzrok, szyja, klatka piersiowa. Wdech i z wydechem klatka piersiowa wraca, szyja wraca i głowa wraca. Ostatni raz.
I klatka piersiowa inicjuje ruch, za nią szyja i głowa. Bardzo dziękuję.